dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest to dzień, w którym dwóch śmiałków postanowiło wspiąć się na najgorszy biom w PEAK, biom tropikalny. Niestety nie wiedzieli jeszcze, co będzie ich czekać w tej podróży. No to było to coś niewyobrażalnego na pewno. Jakby poszliśmy tam myśląc o tym, że jesteśmy nie do pokonania, ale ostatecznie nic nie mogło nas przygotować na to, co miało się wydarzyć. Nasi dzielni bohaterowie byli w połowie przeprawy, gdy nagle stało się coś naprawdę nieoczekiwanego.
O fuck. Adi, Adi, Adi!
Da- Dałem ci, dałem ci, dałem ci rękę!
<laughs> Adi!
Nie? Żyjesz? Był to naprawdę szokujący moment dla mnie, jakby widząc, jak mój przyjaciel po prostu spada w otchłań. Był to też moment, w którym musiałem podjąć decyzję, czy chcę skoczyć za nim, próbując go uratować, wiedząc o tym, że mogę go w ogóle nie znaleźć, albo co gorsza sam umrzeć, albo czy iść naprzód, nie oglądając się za siebie, próbując uratować go dopiero na szczycie. Jakby była to decyzja, którą mogłem podjąć dopiero kiedy zadałem sobie pytanie, czy jestem egoistą? Hi, welcome! Dzisiaj postanowiłem, że będę rozmawiał o małej grze indie, która sprzedała tylko dziesięć milionów kopii. Oczywiście tematem dzisiejszego wideo jest gra PEAK, jak i zagadnienie o tym, czy warto być egoistą. Nie przedłużając, zaczynajmy. A więc czym jest PEAK? PEAK jest grą indie, która została stworzona tylko przez siedem osób, które pochodzą z dwóch różnych studiów, ze studia Landfall i aggrocrab. Sama gra polega na tym, że ty sam lub ze swoimi znajomymi musicie wydostać się z tajemniczej wyspy, na którą trafiliście poprzez wypadek samolotowy. Żeby się z niej wydostać, musicie oczywiście przetrwać i dojść na sam szczyt, który znajduje się za paroma biomami, które zmieniają się co dwadzieścia cztery godziny losowo. Losowo? A więc choć sami deweloperzy mówią nam, że mapy są tworzone losowo co dwadzieścia cztery godziny, to kiedy przygotowywałem się do tego materiału, oczywiście obejrzałem film Kacpra Pitalis, to znowu oni, w którym mówi, że
Dlatego, że jak wynika z plików gry, w których gracze już grzebali, oraz z wypowiedzi twórców na Steamie, gra w tym momencie posiada tak naprawdę tylko i wyłącznie kilkanaście układów. Jeśli dobrze pamiętam, jest to czternaście i
A więc jak widzimy, jest tylko około czternaście układów, które zmieniają się co te dwadzieścia cztery godziny. Jednakże tamten materiał został nagrany przed tym, jak dodano nowy biom, biom pustynny. A więc jak to wygląda aktualnie? Udało mi się znaleźć na oficjalnym Discordzie gry, że jest tych układów aktualnie jedenaście, jednakże sama ta liczba, jak i te układy jest często zmieniana przez samych twórców. Do tego udało mi się znaleźć na Reddicie ten oto arkusz, który pokazuje, jak ostatnie układy map wyglądały, dzieląc je na poziomy. Może nam to pomóc z wizualizowaniem tego, jak mapy są generowane w samej grze. Teraz przechodząc dalej, możemy porozmawiać o fabule tej gry i oczywiście każdy z Was może się zastanawiać, czy tak prosta gra ma jakąkolwiek głębszą fabułę w sobie. I okazuje się, że tak. Do tego ta fabuła jest kluczowa, jeżeli chcemy odpowiedzieć sobie na główne pytanie tego materiału, czyli czy warto być egoistą? Za każdym razem, kiedy zaczynamy nową grę jako scout, mamy ten sam wypadek samolotowy na tej samej tajemniczej wyspie. Może to nam nasunąć pytanie o tym, kto wylądował na tej wyspie jako pierwszy i nie był to nikt inny jak drużynowy Myers. Jest to ten sam Myers, który stworzył twój przewodnik skauta, który uczy cię zasad gry i jak się poruszać. Ten oto dziennik możemy znaleźć na samym początku gry, a więc co się stało, że Myers ze zwykłego drużynowego stał się tym czymś? A więc, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, wystarczy po prostu grać w grę. Dlatego, że podczas naszej przygody w PEAK możemy odnaleźć nowe strony do przewodnika skauta napisane przez Myersa, które opowiadają dokładną historię tego, co się stało. A więc Myers utknął na tej wyspie ze swoimi skautami poprzez wypadek ich łodzi. Po wylądowaniu na wyspę Myers od razu wpadł na pomysł, żeby dotrzeć na sam szczyt, żeby móc dać znak na pomoc. Podczas swojej podróży na szczyt Myers zaczął zapisywać wskazówki o tym, jak przetrwać wspinaczkę, mówiąc, które grzyby są jadalne i jak dać swoim towarzyszom motywację do dalszego działania. Jednakże podczas ich podróży jeden ze skautów niestety umarł. Myers po tym, jak dowiedział się o jego śmierci, miał zacząć się załamywać, ale inny ze skautów odkrył tajemniczą statuę i po jej dotknięciu nagle pierwszy skaut powrócił do życia. Był to moment, w którym Myers zaczął rozumieć, że ta wyspa potrafi zaginać zasady życia i śmierci. Kiedy drużynowy dotarł w końcu na przedostatni biom, biom zimowy, odkrył on dziwnie wyglądający owoc, którego postanowił spróbować. Nie wiedział on jeszcze, że ten owoc będzie czymś, co zmieni jego życie. Okazało się, że po zjedzeniu tego owocu Myers natychmiast zasnął i kiedy się przebudził, jego skautów już nie było. Zaczął on kwestionować, czy zostawili go kompletnie tylko dlatego, że się zdrzemnął, a więc postanowił ich odnaleźć. Jednakże, jak wiemy, nigdy mu się to nie udało. Ostatnia strona dziennika mówi nam o tym, żeby nigdy nie łamać zasady zero.
Nie zostawiaj nigdy swojego druha w potrzebie. Myers więc oszalał i przez magię tej wyspy żyje po dziś dzień, ścigając nowych skautów, którzy utknęli na wyspie i postanowili zostawić swoich kamratów. Ale pójdźmy chwilę wstecz i zadajmy sobie pytanie, czy skauci Myersa naprawdę go opuścili, ponieważ kiedy zjesz ten tajemniczy owoc w grze, to od razu upadasz na ziemię i nie można ciebie przebudzić, dopóki sam nie wstaniesz. Co przypomina bardzo ten sam stan, który posiadamy, kiedy umieramy w grze. A więc co jeśli skauci pomyśleli, że Myers umarł po zjedzeniu tego owocu, a więc nie porzucili go, tylko chcieli go ożywić przy tajemniczej statule? Tylko że pojawił się jeden problem, taki, że Myers nigdy nie umarł, a więc nie mogli go ożywić na szczycie i też nie mogli sami po niego wrócić. I przez to nieporozumienie narodził się potwór Myers, który po dziś dzień sieje strach na wyspie. Teraz jeżeli będziemy chcieli oszacować to, czy warto być egoistą, to kiedy patrzymy na egoizm klasyczny, który polega na tym, że kierujesz się tylko swoim własnym interesem i nie obchodzą cię bardzo potrzeby, jak i oczekiwania innych, który także jest kojarzony z arogancją, egocentryzmem, jak i narcyzmem, to gra nam bardzo klarownie przedstawia, że jest to najgorsza rzecz, jaką możemy mieć. Jeżeli będziemy egoistyczni, zostawimy naszych towarzyszy przez to, że sądzimy, że są zbyt wolni, niekompetentni lub myślimy, że poradzimy sobie lepiej bez nich, to ostatecznie w pewnym momencie zaatakuje nas drużynowy Myers za opuszczenie naszych druhów. A więc odpowiedź na to, czy warto być egoistą, by brzmiała nie, jeżeli patrzymy tylko na ten jeden typ egoizmu, ale w rzeczywistości jest ich więcej. Na przykład egoizm altruistyczny, który polega na zderzeniu się dwóch konceptów, które po części mają być swoim przeciwieństwem, czyli egoizmu i altruizmu. Ponieważ egoizm altruistyczny jest konceptem, w którym robisz czasami dobre rzeczy dla innych, które mogą wydawać się bezinteresowne, ale ostatecznie robisz je dlatego, że może ci się to w przyszłości zwrócić. W rzeczywistości może to być na przykład kupywanie produktów naturalnych, produktów bio, które mogą pomóc naszej planecie. A tobie to pomaga dlatego, że będziesz czuł się lepiej jako człowiek, myśląc o tym, że robisz coś dobrego dla planety. W grze może to polegać na tym, że pomagasz swoim druhom poprzez na przykład rzucenie im liny lub daniem jedzenia, ponieważ sądzisz, że w przyszłości te same osoby pomogą tobie we wspinaczce na szczyt. I wtedy odpowiedź na pytanie, czy warto być egoistą, nie jest tak do końca jasna, dlatego że jeżeli popatrzymy tylko na grę, to nie ma ona tak szczerze żadnego problemu, bo choć pomagamy dla naszych druhów tylko przez nasze egoistyczne zachcianki, to jednak ostatecznie ich nie zostawiamy. Jeżeli za to patrzymy na to z perspektywy rzeczywistości, to odpowiedź na to pytanie zależy już tylko od nas, dlatego że niektóre osoby traktują egoizm altruistyczny jako częściową manipulację. Bo choć robimy dobre uczynki, to one mają tak naprawdę drugie dno, którym jest nasz egoizm. Jedna z krytyk tego konceptu mówi o tym, że co jeżeli komuś nie pomożemy w potrzebie, tylko dlatego, że sądzimy, że zwrot z tej pomocy nie będzie wystarczająco satysfakcjonujący. Do tego możemy dodać, że ten koncept za bardzo upraszcza obraz moralności, redukując ją tylko do kalkulowania zysków i strat.
Teraz jak wyjaśniliśmy sobie egoizm klasyczny, jak i egoizm altruistyczny, to możemy zadać sobie pytanie, co definiuje nas jako osoba egoistyczna, ponieważ prawie każdy z nas choć raz w życiu zachował się w sposób egoistyczny. I czy to od razu więc oznacza, że jesteśmy egoistami? Nie. A więc możemy zadać sobie kolejne pytanie, ile musimy popełnić egoistycznych aktów, żeby być definiowani jako egoista? I na to szczerze nie mam odpowiedzi, bo sądzę, że to nie tylko nasze działania definiują to, czy jesteśmy egoistami, ale także nasze myślenie, powtarzalność tego, co robimy, jak i interakcje z innymi osobami. Ponieważ jeżeli założymy, że jedna osoba zrobiła sto egoistycznych rzeczy i sto altruistycznych rzeczy, nieważne jakiej skali one by nie były, to nagle okazuje się, że nie ma jak zdefiniować takiej osoby. Dodatkowo sądzę, że na pytanie, czy ktoś jest egoistą, nie ma tak prostej odpowiedzi jak tak lub nie. Sądzę, że egoizm, altruizm, jak i inne koncepcje psychologiczne, które definiują nas jako człowieka, powinny być postrzegane podobnie jak postrzega się spektrum autyzmu, dlatego że nie każda osoba posiada taką samą ilość egoizmu. Do tego sądzę, że osoby egoistyczne mogą także posiadać w sobie altruizm. Oczywiście jest to rzadkie, ale nie niemożliwe, dlatego że każdy z nas posiada w sobie przynajmniej odrobinę egoizmu, jak i altruizmu. Żyjemy także w czasach, gdzie coraz bardziej popularne zaczynają być materiały, które nakłaniają do tego, żeby być egoistami. A więc jaka jest odpowiedź na główne pytanie tego materiału?
Moim zdaniem odpowiedź na to, czy warto być egoistą, brzmi, że po części tak, ponieważ niektórzy ludzie uważają, że nie zasługują na to, aby być dla siebie priorytetem, co jest niestety postawą bardzo niefortunną. Każdy z nas powinien docenić samego siebie, nieważne jak niską opinię o sobie posiada, ponieważ ostatecznie wszyscy jesteśmy tak samo wartościowi jak inni.
Czy to oznacza więc, że uważam, że bycie kompletnym egoistą jest dobre? Nie, bo nawet jeżeli byśmy zignorowali to, że przez egoizm zatracamy naszą moralność, jak i empatię i prowadzi ona do tego, że jesteśmy zamknięci na nowe perspektywy, przeżycia, jak i współpracę i ostatecznie do naszej kompletnej izolacji, to jak zignorujemy nawet wszystkie te skutki, to dalej pozostaje jeden olbrzymi problem. Egoizm ma podobno pomagać nam z naszym ego i je budować, jednakże jeżeli jesteśmy tylko egoistami, to tak naprawdę je tym niszczymy, dlatego że w momencie, w którym skupiamy się tylko na swoich interesach i na tym, żeby być najlepszym, to kiedy spotkamy kogoś, kto jest w czymś lepszym od nas, kogoś, kogo nigdy nie będziemy w stanie prześcignąć, to okazuje się, że cały nasz światopogląd się zawala, a nasze ego zostaje roztrzaskane. Podsumowując, nie uważam, że warto być kompletnym egoistą. Sądzę jednak, że każdy z nas powinien posiadać na tyle zdrowego egoizmu, żeby móc wartościować siebie samego jako jedną z najważniejszych osób w naszym życiu, nie zatracając przy tym naszego człowieczeństwa, jak i moralności. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i cześć!